Witam Państwa. Dziś mam przyjemność rozmawiać z wieloletnim dyrektorem Gminnego Ośrodka Kultury w Wojniczu, panem Stefanem Wełną. Witam, dyrektorze.
Dzień dobry.
G O K powstał w siedemdziesiątym trzecim roku. Jak długo jest pan dyrektorem?
Czy dyrektorem jestem? Pierwszy raz zostałem dyrektorem w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym. Byłem nim stosunkowo krótko, dlatego że nie należałem do Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej i tak zwana egzekutywa nie zatwierdziła mnie. Po dwóch miesiącach musiałem się pożegnać ze stanowiskiem. Natomiast po raz drugi zostałem dyrektorem w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku i właściwie z krótkimi przerwami do tej pory pełnię tę funkcję. Po drodze przeżywając różne koleje losu, konkursy i różne inne rzeczy.
Czasy ciężkie, czasy komunizmu. Jak wtedy prowadziło się taki ośrodek?
Ciężko, ale mm, komuniści stawiali na kulturę. Komuniści wiedzieli, że, że można, był to, był, była to dziedzina, y, przez którą mogli do, do, dotrzeć do ludzi i kształtować ich, y, ich y, y, światopogląd. Ja w kulturze starałem się przemycać w tym momencie to, co ja chciałem. I naprawdę nie, żebym się ani chwalił. Wprawdzie Akademie Pierwszomajowej dwudziestego drugiego lipca się odbywały, ale u mnie, jeżeli zespoły działały, czy ta, zespoły teatralne, miały absolutną wolność. Ja nie nakazywałem grać międzynarodówek. U mnie tworzyło się, tworzyła się naprawdę kultura. Yy, kultura.
Wizyt cenzora nie było?
<laughs> W roku, w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym założyłem kabaret, jako że skończyłem studia w Krakowie i miałem nawet współudział taki malutki, fizyczny nazwijmy to, w tworzeniu się kabaretu pod Budą. Moim serdecznym takim przyjacielem był Andrzej Sikorowski. E, Nie tylko zresztą. E, I chciałem przenieść część tego przynajmniej do, do Wojnicza. I stworzyłem kabaret. Nasze teksty nie były łatwe, były dość często kasowane przez cenzorów. Jeździliśmy na przeglądy i graliśmy oryginały, zyskując wiele nagród zresztą dla Wojnicza. Wygraliśmy przegląd kabaretów wiejskich. Dwa razy byliśmy, dwa razy byliśmy w finale chyba najlepszego przeglądu festiwalu kabaretów w Polsce. To jest festiwal nazywa się Paka, odbywa się co roku w Krakowie, w Rotundzie.
Trochę łutu szczęścia zabrakło nam do zwycięstwa. A poza tym byliśmy kabaretem z bardzo małej miejscowości, co trochę Krakusy odbierali, dyskryminowali nas trochę. <laughs>
<laughs> Rozumiem. Na korytarzach mnóstwo zdjęć, zdjęć osób znanych. To są wszystkie osoby, które odwiedzały tutaj Dom Kultury.
Tak, starałem się prowadzić. Nie dzieliłem kulturę nigdy na, na, na do końca wojnicką, tarnowską, krakowską. Jeżeli ktoś chciał dla Wojnicza pracować i wnosić coś fajnego, to gościł u mnie. Przez G O K Wojnicz przewinęło się masę wspaniałych artystów, wspaniałych zespołów, które jeżeli u nas działały, działały na konto G O K-u Wojnicz. Reprezentowały nas na przeglądach, zdobywały wiele nagród ogólnopolskich, wojewódzkich, powiatowych. Kolebka rocka tarnowskiego to na pewno Wojnicz. Ja jestem stary rockman, wyglądam może już <laughs> leciwie, ale kiedyś miałem, kiedyś miałem, na, kiedyś, kiedyś miałem naprawdę długie włosy i ostro, ostro grałem na gitarze.
Ale widzieliśmy zdjęcia, widzieliśmy.
Zresztą w ten sposób zrodził się G O K. Otóż w sześćdziesiątym siódmym roku założyłem z, z moimi przyjaciółmi zespół, pierwszy zespół Big Beatowy, wtedy to się nazywał Big Beatowy. Założyliśmy w starej bożnicy, która stała w miejscu teraźniejszego Domu Grodzkiego. Zespół graliśmy na wieczorkach tanecznych i władza potem musiała to usankcjonować, czyli w siedemdziesiątym czwartym roku powołała Gminny Ośrodek Kultury, nadała statut. I tak to się kręci. Także mam tę cząsteczkę. Zresztą cały czas byłem związany z Gokiem, cały czas z Wojniczem. Jak gdzieś byłem na studia, to przyjeżdżałem i w wolnych chwilach grałem, organizowałem zabawy i różności, bo to, to konkursy, przeglądy i tak dalej, i tak dalej. Także cały czas byłem związany z Wojniczem.
Panie dyrektorze, przeglądając stronę internetową G O K-u, jest widać mnóstwo ofert. Kusi G O K bogactwem zajęć, bo czego tam nie ma. Kurs tańca, pracownia plastyczna, fotograficzna, nauka gry na instrumentach strunowych. Proszę powiedzieć, jak wygląda to w rzeczywistości? Co działa, co nie działa?
No wszystko, co, co jest, działa, z tym, że są... Kultura to jest jak taka sinusoida. Przychodzą mody na niektóre rzeczy, odchodzą mody. Od ponad dwudziestu lat na pewno działa kurs tańca, o którym pani mówi. Zmienił się tylko teraz instruktor. Do niedawna prowadziła Teresa Gajda, teraz pan Krzysztof Węglarczyk, zresztą znakomity instruktor. W kinie grają jak zawsze zespoły rockowe, Udzielamy im wsparcia instruktorskiego ja i Tadeusza Pryjas, a i nasz najmłodszy nabytek Radek Jawornik, który po siedmiu latach pracy w GOK-u no, pomału staje się prawdziwym instruktorem i to takim instruktorem pełną gębą. Świetnie gra na perkusji, tworzy kilka, stworzył kilka zespołów. Cieszymy się niezmiernie, wniósł do pracy na naszego GOK-u. Myśmy statkiem są już leciwi chłopcy.
Aha.
Wniósł dużo powiewu młodości i nowoczesności. Nie. Te oferty, które są wymienione, że wspomnę, to nie tylko zajęcia taneczne. Zajęcia taneczne, kurs tańca towarzyskiego jest także hip-hop, był też taniec nowoczesny. Aerobik cały czas się kręci i w Domu Grodzkim ćwiczą, reaktywowało się tamtego roku Bractwo Rycerskie, z czego się niezmiernie cieszę.
A proszę sobie przybliżyć nam.
Bractwo Rycerskie. Bractwo Rycerskie powstało sześć albo siedem lat temu. Stworzyli go Wojniczanie oraz chłopcy z Łętowic, z sąsiedniej wsi, którzy już byli rycerzami, którzy mieli statuty i przyszli, szukali miejsca, pociągnęli przy okazji młodzież wojnicką, a Wojnicz ma historię. Wojnicz to jest przecież ponad tysiącletnia historia i lepszego miejsca nie mogli znaleźć, więc znaleźli u mnie siedzibę i rozwijało się bardzo prężnie. Jeździliśmy na, na turnieje rycerskie. Dwa razy byliśmy też w finałach turnieju rycerskiego o Warkosz Sławny w Dębnie.
W Dębnie.
Też minimalnie chłopcy przegrali. Niestety proza życia zmusiła rycerzy szczególnie do wyjazdu za chlebem. I właściwie wszyscy rycerze, najważniejsi, wyjechali, czy to Irlandia, czy to Niemcy. I, i bractwo po kilku latach działalności bardzo prężnej, bardzo pięknych pokazach, dorobku, bo chłopcy jeżdżąc na przeglądy dorobili się, sprawili sobie namiot, zbroje, miecze, kiścienie, no, różne rekwizyty, które są potrzebne do uprawiania tej dziedziny. Nie tak łatwej zresztą, bo trzeba dużo i samozaparcia, i dużo funduszy własnych wsadzić. Ja im pomagałem naprawdę niedużo. I zanikło. Tamtego roku wrócił jeden człowiek, Wojtek Kozak, który z żoną reaktywował. Bardzo się cieszę, jest w tej chwili grupa kilkunastu chłopaków. Nawet razem jest, mi się zdaje, pięćdziesiąt pięćdziesiąt, czyli tyle dziewcząt dam dworu, ile chłopców.
Ilu rycerzy?
Ile rycerzy jest ich, mi się zdaje, dziesięciu, dziesięciu chłopców, dziesięć dam dworu. Mają zajęcia w tej chwili w zimie w Domu Grodzkim. W lecie fedrują na w plenerze.
G O K to kolebka zespołów muzycznych, nie tylko rockowych. Można coś bliżej?
No więc zespołów rockowych tu się przewinęło dziesiątki, to nawet trudno wymienić. Zawsze wymieniam te, te, tak, te, które są najbardziej były znane może. Tutaj stawiali pierwsze kroki muzycy zespołu Zio, Jurek Durał, Kloch, Derszko, czyli trzon tego zespołu, zespół Cave, Magda Piwowarczyk z zespołem siedem, która a propos działając w Wojniczu w latach, nie wiem, to był dwutysięczny któryś, zdobyła nagrodę Anny Jantar w Opolu. To, to, to jest bardzo wysoka nagroda. Wygrała, zdobyła też drugie miejsce w międzynarodowym przeglądzie Droga do Gwiazd, o ile pamiętam, w Amsterdamie. Nie wiem, czy nie mylę, czy to było w Amsterdamie. Także tu się rodziły naprawdę wielkie talenty. Tu jest dobry klimat do grania, tu jest poziom. Myśmy uzyskali w pewnym momencie status takiego goku, u którego jak się gra, to się już gra na poziomie. Dlatego ciągniemy też naszy, naszych muzyków wszystkich z Wojnicza. W tej chwili mamy takiego człowieka, Łukasz Wełna, moje nazwisko, znakomity gitarzysta Chluba, mi się, mi się zdaje, że w niedługim czasie Chluba Wojnicza.
Zbierzemy nazwisko.
Jeśli się rozwinie, w tej chwili kończy studia, chce zresztą pracować też w Wojniczu, nauczać gry na gitarze. Kabaret dwadzieścia dwa to kabaret autorski, który stworzyłem ja, Waldek Pączek, Tadek Pryjas. Wspomagał nas Andrzej Marek, Andrzej Pacuła, członek Piwnicy pod Baranami, który nam porzucał świetne teksty, świetne teksty piosenek i teksty sketchów. Współpracował z nami Henryk Cyganik, tekściarz kabaretu Pod Budą. Współpracował z nami znakomity tekściarz z Tarnowa Krzysztof Nowak. I naprawdę spektakle kabaretowe Wojnicza to, to był dobry poziom literacki, a tworzyliśmy sami muzykę. Tadeusz, ja, Waldek, ułożyliśmy dziesiątki piosenek bardzo fajnych i autorskich. I myślę, że to była nasza siła. Zdobyliśmy kilka nagród typu Grand Prix, co jest dla mnie ewenementem. W województwie nie mieliśmy równych, na pewno w starym województwie tarnowskim.
G O K to wreszcie kino.
W osiemdziesiątym dziewiątym roku, dziesiątego, jedenastego listopada, jeszcze wtedy nie było święta państwowego, przejąłem kino. Paradoks, Urząd Gminy nie chciał przejąć. Nikt nie chciał przejąć kina wtedy, jako że czasy były trudne i przejąć kino to, to, to był wielki strup dla każdego. Zaryzykowałem, jako że całe życie szukałem siedziby. Wtedy, kiedy przejmowałem kino, moją siedzibą były piwnice zalewane notorycznie w Pałacu Dąbskich, w, w parku, które dzierżawiłem na trochę wariackich papierach, ale chciałem mieć swoje lokum. Nikt, gmina nie zadbała o moje lokum. Ja nie miałem nigdy gabinetu, nie miałem nigdy własnego biurka.
Byłem takim latającym dyrektorem. Wcześniej miałem siedzibę na Olimpii Wojnicz, a potem miałem Gminny Ośrodek Kultury z siedzibą w Zakrzowie. Wyremontowałem starą remizę i tam byłem przez dwa lata. Starałem się tam robić. Niestety odległość, która dzieli Wojnicz jednak od Zakrzowa, utrudniała mi bardzo moje, moją działalność, którą chciałem strasznie rozbuchać, czyli żeby się wszystko działo. Jak mi, jak mi zaproponowano przyjęcie tego kina, mimo że było w nie najlepszym stanie i musiałem wziąć wtedy w czasach bardzo trudnych ekonomicznie kino wraz z pracownikami. Musiałem zatrudnić tych pracowników. Nie wahałem się ani, moment, ani, ani moment. Za symboliczną złotówkę wynegocjowałem całe wyposażenie kina i zapłaciłem grosika, co sobie przypisuję za sukces. Przez te dwadzieścia ponad lat w tym kinie y, odbywały się seanse filmowe, spektakle teatralne. To, tutaj znaleźli godne warunki do ćwiczenia zespoły rockowe. I naprawdę myślę, że te dwadzieścia lat spisało się takimi, może nie złotymi zgłoskami, ale znacząco poprawiły jakość kultury w Wojniczu. Niestety przez te dwadzieścia lat miałem kłopoty z pozyskaniem środków z różnych powodów, nie będę tu wnikał w sprawy polityczne, ale byłem, jestem, byłem przez dwadzieścia lat członkiem Rady Sołeckiej Wojnicza i co, co roku trochę uczknąłem z tej rady. Wyremontowałem cały dach, zmieniłem poszycie dachowe, które się przeciekało, zmieniłem całą stolarkę, wyremontowałem to biuro, zrobiłem zawodową pracownię, plasty-, urządziłem dla plastyka, poprawiłem jakość aparatów filmowych, zmieniłem siedemdziesiąt procent instalacji elektrycznej, zakupiłem nowe fotele, może nie nowe, ale używane w bardzo dobrym stanie. W tej chwili mam je na zapleczu, chcę wymienić. Wyprowadziłem wreszcie zaplecza kina. W zapleczu kina, jak przyjąłem kino, była lokatorka, która mieszkała w garderobie. Utrudniając mi działalność, przez kilka lat y, toczyłem negocjacje, udało się ją wyprowadzić i od ośmiu czy dziewięciu lat czekam, żeby wyremontować pomieszczenia garderoby. Ten budynek powinien pełnić według mnie rolę kinoteatru. Ten projekt, pomysł, teraz się nazywa to wszystko projektami, wielkie słowo, powstał masę lat temu. Uważałem, że kino w Wojniczu może funkcjonować dwa trzy dni w tygodniu, resztę można poświęcić dla, ta, dla teatru. Mam kłopoty z pozyskaniem środków. Trzeba w granicach stu tysięcy, żeby to wszystko sfinalizować. Może już teraz troszeczkę mniej.
Przerywamy. Gminny Ośrodek Kultury to nie tylko Wojnicz, to okoliczne wsie, w których również działają placówki kulturalne.
Tak, otóż dlatego nazywamy się Gminny Ośrodek Kultury, bo działamy w całej gminie, nie tylko w Wojniczu. Były takie zapędy kilka lat temu, żeby Centrum Kultury Wojnickie zrobić. Uważam, że gmina to nie tylko Wojnicz, to piętnaście sołectw i w większości działają świetlice. Jest trzynaście w tej chwili świetlic, są też kafejki internetowe dodatkowo. W świetlicach działają zespoły muzyczne, zespoły folklorystyczne. Tutaj takie dwa, trzy przykłady dam. Zespół Echo Doliny z Biadolin Radłowskich. To chyba stażem najdłużej działający zespół. Pamiętam profesora Stacha z, z Bogumiłowic, który stworzył ten zespół dziesiątki lat temu. Pamiętam, myślę, że ponad trzydziestoletnią historię ma zespół Echo Doliny. Ja go reaktywowałem i w tej chwili zespół liczy dwadzieścia pięć osób. Prowadzi Krzysztof, pracuje tam pan Krzysztof Przepiórka jako choreograf. Kultywują tradycję krakowiaków ziemi, krakowiaków ziemi brzeskiej. Mają zresztą w swoim repertuarze przygotowane trzy suity, lubelską jeszcze i rzeszowską. Brakuje nam strojów. Także tańczymy wszystkie te suity w strojach krakowskich. Natomiast mamy zespół też drugi taki folklorystyczny, to są Młodzi Grabnianie w Grabnie. Ten zespół skupia nawet do czterdziestu osób, tam są różne grupy i grupa obrzędowa, grupa młodsza, grupa starsza. W tej chwili mają świetną siedzibę, Wiejski Dom Kultury. Myślę, że wszystko przed nimi. Trzeba tylko zdobywać sponsorów i, i ćwiczyć. Oraz taki najnowszy nabytek, myślę, że to jest zespół, który ma przed sobą przyszłość, jeżeli się utrzyma w tym składzie osobowym i będzie takie postępy robił. Zespół, który powstał w, jednym, w jednej z najmniejszych miejscowości, Zakrzów. Zakrzów to jest jedna z najmniejszych wsi na terenie naszej gminy. Jakoś udało się zebrać tam kilkunastu chłopców grających na instrumentach dętych. Skorzystałem z pomocy mojego przyjaciela z lat młodości, świetnego instruktora z Bochni, który prowadził Big Band w Krakowie w szkole muzycznej oraz w Bochni w szkole muzycznej. Zgodził się ten zespół prowadzić po przesłuchaniu chłopców. Chłopcy po prostu czytają nutki. I od dwóch lat tworzymy, staramy się stworzyć Big Band. I myślę, że, te, że ten zespół, Universal Band, bo o nim mowa, ma przed sobą naprawdę przyszłość. W granicach ósmego marca na Dzień Kobiet znów zagramy koncert z Różą. Tamtego roku był, myślę, że wie, wie, większość z pań szczególnie była. I myślę, że tam już wtedy zespół zrobił wrażenie, a teraz specjalnie się przygotowują, mają obóz kondycyjny i szykują nam wiele niespodzianek. Oczywiście nie w każdej miejscowości są zespoły, bo to cudów nie ma.
Nie ma takiej możliwości i talentów. Natomiast w Dębinie Zakrzowskiej co jakiś czas budzi się zespół wieńca dożynkowego. Jest tam grupa ludzi, którzy umią to robić. Umieją to robić. I muszę powiedzieć, że zdobyli masę laurów dla naszej gminy na, na przeglądach wieńca powiatowych, na przeglądach powiatowych, wojewódzkich, nawet raz ogólnopolskich na Rejmontowskich zdobyli, o ile pamiętam, trzecie miejsce. Także takich ludzi też należy doceniać i wyszukiwać. Tak samo ubolewam, że upadł zespół obrzędowy w Sukmaniu. Tam jest pani Zosia Roman, to jest yy, żywa encyklopedia obrzędów, które mogą zaniknąć. No, trzeba niestety w każdej wsi jakąś grupę ludzi, którzy, którzy jednak pociągną to.
Którzy pociągną, którzy będą mieli czas, ochotę,
Tak. Którzy będą chcieć czas, ochotę i, i bawić się w to, bo na tym to polega. Z tym, że ja obserwuję, w latach dziewięćdziesiątych na początku był, był zanik zainteresowania folklorem, a teraz wracamy do korzeni, bo to są nasze korzenie. Przecież yy, obrzędy, obyczaje, czasem regionalne, czasem bardzo specyficzne i należy je pielęgnować i chuchać, dmuchać. I, yy, jak słyszę, że, że, że chcemy wycofać z naszego programu dożynki, to, to, to nie mogę <laughs> zrozumieć, co my chcemy najlepszego zrobić. Podejrzewam, że teraz wycofamy, a, a ci, co przyjdą następni, na pewno będą jednak kultywować, bo, bo przecież nasze, nasze dzieci, nasze wnuki nie będą wiedzieć, skąd się wziął strój krakowski.
będą je reaktywować.
No, ludzie kochane, no. Przecież <laughs> musimy wiedzieć, nie ma się czego wstydzić. Kraków to jest tak piękne miasto i o tak dużej kulturze, że głowy do góry. Ja po całym świecie jeździłem i zawsze jak mówiłem słowo Kraków, to działało na wszystkich magicznie. Oj, Kraków, jak daleko mieszkasz od Krakowa. Jak mówiłem sześćdziesiąt kilometrów, ach, to prawie w Krakowie to jesteś.
To prawie w Krakowie.
To już byłem yy, dowartościowany. Także nie mamy się czego wstydzić i tylko popierać. Ja wiem, że finanse, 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 ale musimy zadbać o to, żeby to nie zginęło. Jeżeli jest, bo jest i działa.
Panie dyrektorze, wiele lat dyrektorowania. Największy sukces.
Największy sukces? Znaczy, wie pani, taki spektakularny na pewno to był ten kabaret dwadzieścia dwa. To był nasz, to było moje dziecko i, i wsadziłem to samo serduszko. Szkoda, że jak zawsze <laughs> władze nie doceniły tego, bo mieliśmy duże osiągnięcia, a tutaj byliśmy trochę traktowani tak, no różnie.
Po macoszemu.
Po macoszemu. Gdyby wtedy utrzymać tą grupę znakomitą, zresztą do dziś został jeden scenariusz niezrealizowany. Nie daliśmy rady zrealizować z różnych względów.
Zrealizować.
Po prostu każdy jest zajęty własną, własnym życiem, własną pracą, ludzie dorośli, bo zakładali rodziny. Ale potencjał został. I ja, ja tak marzę, żeby w Wojniczu obudził się taki kabaret literacki, literacko-autorski, który by pociągnął ten E dwadzieścia dwa dalej.
Czy można uważać, że największa porażka to to, że kabaret nie został?
No może, <laughs> czy ja wiem. Ja uważam, wie pani, że Takich porażek, takich strasznych, to, to no, czyli cały czas byłem bity, bo to kultura to musi walczyć, kultura musi walczyć o swoje. Cały czas w latach dziewięćdziesiątych zostaliśmy praktycznie rzecz biorąc rozwiązani na przykład, potem musieliśmy to wszystko odbudować. Kultura to jest, ja kiedyś zdefiniowałem, to jest to wszystko, bez czego się człowiek może obyć w życiu niby, ale życie będzie cholernie smutne.
Piękne słowa.
No i, i myślę, że tu jest całe, całe sedno sprawy. Jeżeli ktoś tego nie rozumie, no to, to, to nie rozumie sensu życia. Ja sobie nie wyobrażam kultury bez śpiewu, muzyki, poezji, teatru i wiele tego, co człowiek jeden dla drugiego, bo przecież jeżeli ktoś napisze wiersz, to się największą swoją intymnością dzieli drugim, z drugim człowiekiem.
To jest drugi, tak.
I to jest najpiękniejsze w tym wszystkim. Jeżeli zaniedbamy kulturę, a taki był okres w latach dziewięćdziesiątych, potem mieliśmy skutki przykre, bo jedna dekada uciekła i ta młodzież nam uciekła i potem był kłopot z tą młodzieżą. Ja to widziałem tutaj w Wojniczu na, na własnej skórze.
Na własne oczy.
Tak. Dlatego uważam, że inwestycja w kulturę to jest najlepsza inwestycja. Nikt mi nie powie, że nie. To jest, ktoś, kto się boi inwestować w kulturę, popełnia straszny błąd dla mnie. Dlatego planując budżet, trzeba planować pieniądze na kulturę. Ja sobie nie wyobrażam. Kiedyś ci wszyscy zapłacą straszną cenę za to. Ja nie bronię tutaj absolutnie, bo powiedzą, a dyrektor będzie bronił własnego krzesła. Kiedyś, kiedyś mnie egzekutywa nie zatwierdziła, a później mnie przyniósł największy komunista z naczelników, który tu pracował, który przyszedł z komitetu, pracował w propagandzie komunistycznej, który wiedział, że nie jestem partyjnym, bo przy rozmowie kwalifikacyjnej, kiedy mnie przyjmują, powiedziałem, ja z instytucji należę tylko do P C K i nie zapiszę się do żadnej partii, żeby pan, panie naczelniku, wiedział. Wybrał mnie dlatego, że byłem dobry, bo yy, wiedziałem, co robię. No.
Jakie plany na dwa tysiące dwunasty rok?
No.
Wiem, uzależnione od pieniędzy.
Od, fina- od finansów. Utrzymać to, co jest na pewno. Jeżeli się coś pojawi fajnego, to wesprę każdą fajną yy, inicjatywę w kulturze. Ech, co bym ja chciał? Marzy mi się wiele rzeczy. Ale utrzymać ten stan kulturalny, który mam, żeby mi się to nie skurczyło, bo podejrzewam, że jeżeli będzie tak, może mi się coś skurczyć. I sukcesów życzyć zespołom, które się rozwijają i orkiestrze dętej, przecież to jest wspaniała orkiestra dęta z historią osiemdziesięcioletnią, prawda? I te zespoły wszystkie, i kino, żeby funkcjonowało, i, i może, może i bractwo, żeby tego roku wyrusza bractwo na podboje, na turnieje rycerskie. No, żeby się coś działo, żeby może zaistnieje jakaś nowa impreza plenerowa, bo nieprawda, że jak się nie ma pieniędzy, to się nic nie robi. Można robić imprezy, jeśli się chce, naprawdę bez funduszy. Jeśli jest dobry pomysł, jeżeli są ludzie, którzy są zaangażowani, naprawdę można stworzyć. W tej chwili się świetnie rozwija Teatr w Wojniczu. Teatr zresztą zawsze żył. W Wojniczu, o ile pamiętam, ja mam sześćdziesiąt jeden lat, zawsze były jasełka Rydla. I te jasełka są kultywowane co dwa trzy lata, yy, powielane. Yy, nowi wchodzą i, i robią właściwie w tym samym yy, reżyserii. Właściwie ten, ten sam spektakl odbywa się, tylko zmieniają się aktorzy, zmienia się czas. I ten spektakl zawsze się odbywa yy, w naszym kinie. To kino to jest jakby jasełka Rydla też. Myślę, że nie tylko, bo w szkole się świetnie teatr rozwija. I w szkołach. Ubolewam, bo kilka lat temu odbywał się tu piękny przegląd teatrów szkolnych z gminy Wojnicz. Upadł z, tylko z tego względu, że nie ma gdzie się przebrać. Nie mamy, te moje, moje biuro, w którym siedzimy, sala kinooperatora, sala plastyka i korytarze służą jako garderoby, garderoby dla dzieci.
Szatnie, jako garderoby.
I czasem przyjeżdżało osiem, dziewięć szkół, znaczy spektakli teatralnych, może nie szkół, grup teatralnych, które no nie dały się w jednym miejscu przebrać i to upadło z tego tylko powodu, z prozaicznego.
No to naprawdę prozaiczne.
Apelowałem do wszystkich ludzi, żeby mi tu pomogli te garderoby jakoś wyremontować. I tu jest, jest siła, jest, teatr jest nośny i przyjmowany naprawdę bardzo dobrze.
Cóż, panie dyrektorze, serdecznie dziękuję za rozmowę. Pozostaje mi życzyć wielu, wielu sukcesów, a wierzę, że takie nastąpią. Pan jest prawdziwym pasjonatem tego, co robi i wierzę, że dobre, naprawdę dobre dni jeszcze przed Gokiem. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję bardzo.
A ja dzięki, dzięki uprzejmości pana dyrektora mam możliwość pokazać pierwsze historyczne dokumenty powołujące Gminny Ośrodek Kultury w Wojniczu. A tu jest uchwała
Statut.
mówiąca o pierwszym statucie GOK-u. Te dokumenty udostępnił pan dyrektor. Dziękuję uprzejmie. Dla portalu Nasz Wojnicz mówiła Aleksandra Romańska. Dziękuję.
Dziękuję.